Spóźniłyście się.
No tak, bo na królowe się czeka.
Gramy w butelkę.
Każdy powiedział okej.
P czy w...
P.
Kogo z tego grona lubisz najbardziej?
Alex.
Uuu, new ship.
Rel.
Dwóch później.
Dobra, idźmy do P K, ja z Hailey, Laura, Alex, a Maja sama.
W tym samym czasie u Niny.
Ej, a co jak ktoś porwał Ninę?
Nie martw się, nie potrzebnie, ale zadzwonimy jutro do jej brata.
Dobrze, może faktycznie. Masz rację.
Laura?
Ko?
Bo ty mi się podobasz w sumie od kiedy weszłem na grupkę. Chcesz być ze mną?
Alex, bardzo cię lubię, ale dla mnie to za szybko. Za krótko się znamy i W G L.
No dobra, poczekam.
Ale nie zepsuje to naszej relacji?
No co ty, dalej będziemy się przyjaźnić.
To dobrze.
Halo, ej, wszystko okej. Jesteś pijana? Tu wszyscy są niebezpieczni, wiesz? Myśli na przykład ja.
Part eight?
O, jesteś.